Słoiczek po cukrze, czyli Magda i Małgosia są z nami. Cześć.
Cześć.
Lubicie takie wspólne występy kabaretowe, czy wolicie być raczej gwiazdą wieczoru?
Ojej, to jest inne pytanie. Czy lubimy występować z pojedynczymi skeczami w trzygodzinnym koncercie, czy wolimy zagrać własny godzinny występ?
Godzinny.
To zależy. Lubimy i to, i to, bo to są dwa, to jest nieporównywalna rzecz, ale bardzo lubimy jedno i drugie. To jest inaczej się dobiera numery. Smacznego. Inaczej się dobiera skecze, to jest inna konstrukcja całego programu, więc ja nie potrafię powiedzieć, czy wolę tak, czy wolę tak. Na pewno spotykamy się ze wszystkimi swoimi kolegami na takich wspólnych występach, to jest świetne.
A może ty coś wolisz?
Co ja wolę? Nie, każde granie jest świetnym przeżyciem dla mnie i jeżeli publiczności się to podoba i jest zadowolona, no to tym bardziej mi się to podoba i lubię to. Więc czy to jest kabareton, czy solowe granie, to nie ma akurat w tym względzie różnicy. Fakt, że to są zupełnie inne grania. Przy godzinnym programie swoim inaczej buduje się napięcie i cały czas ty masz nad tym kontrolę. Jeżeli w trzygodzinnym kabaretonie wchodzisz raz na pół godziny z jednym 3-minutowym, 5-minutowym numerem, no to ciężko powiedzieć o budowaniu napięcia i kontrolowaniu go, jeśli chodzi o całość. Więc... Może jednak to tutaj?
Nie, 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 a co to jest tutaj? Tutaj to takie czarne, ładne takie tu.
A to męskie skarpety.
Nie.
Tak.
No w życiu by mi do głowy nie przyszło, że w męskich skarpetach może nie być dziury. <laughs> Wow, no niezłe.
To jeszcze nic. Proszę powąchać.
A w życiu?
No proszę.
No nie, no tak dobrze być nie może.
Ja wącham.
Nie.
I stoję.
Występujecie znów w takim męskim gronie. Czy doczekamy się kiedyś takiego czasu, kiedy panie będą jednak tą większością w kabarecie?
To trzeba zadać to pytanie tym paniom, których nie ma. My tu jesteśmy i robimy wszystko, żeby one były.
Nie, ale będzie. No na przykład w tym roku w Ełku na Mulatce, na festiwalu kabaretowym jest jeden wieczór.
Babki kontra faceci będzie taki, no.
Tak.
No, da się.
Kasia Piasecka tam mocno chyba scenariusz pisze, też jako kobieta kabaretu.
Ale jak myślicie, czemu panie jednak zazwyczaj stanowią taki dodatek do kabaretu, że jednak to jest większość, to jednak mężczyźni?
Bo to zajmuje bardzo dużo czasu.
Bycie kabareciarzem, kabareciarką.
To raz, a dwa, ja zawsze to powtarzam, ale przeczytałam już właśnie też, że ktoś się z tym nie zgadza. Ja zawsze powtarzam tak, że dziewczyny w kabarecie muszą się trochę obrzydzić, a nie każda to lubi, bo my lubimy mieć kompleksy, w związku z czym jakby wolimy być piękne i subtelne niż takie brzydkie i głupawe. Przy czym należy pamiętać, że to jest tylko scena i że to jest gra.
Czyli uważacie, że mężczyźni mają większą łatwość jakby w rozśmieszaniu?
Nie.
Czy też w obrzydzaniu siebie?
Inne podejście akurat, ale czy łatwość to
Inaczej, nie, mężczyźni, inne podejście, mężczyźni mają większą łatwość w wyjeżdżaniu z domu i jakby w prowadzeniu technicznym tego zawodu.
w życiu? Tak.
No. Rocznicę mamy, chciałam coś mężowi kupić.
O, to gratuluję. A którą?
Dziękuję, pierwszą.
Czyli staramy się.
Coś takiego chciałam, wie pani, uniwersalnego.
To książkę.
No ale coś, co go jednak ucieszy.
Magdo, występujesz również solo. Czy wolisz występy w stand-upie, czy razem wspólnie z Małgosią?
To też jest pytanie takie, na które trudno mi odpowiedzieć, bo to jest tak różne, to są tak dwie odrębne rzeczy, że są totalnie nieporównywalne i nie potrafię ci powiedzieć.
A może co jest trudniejsze dla ciebie?
Stand-up. Ewidentnie stand-up jest trudniejszy, bo wychodzisz na godzinę i jesteś tylko ty, zależy wszystko od ciebie i jak stoisz za kulisą i słyszysz swoje imię i nazwisko, to nikogo innego tam nie ma, tylko ty. To jest piękne, bo jeżeli się podobasz i jeżeli jest duży posłuch, jest fajnie i śmiesznie, no to wszystko jest tylko twoje. Natomiast jak się gdzieś tam noga powinie, to też jest tylko twoje i jest
Czyli odczuwasz duży stres z tym związany?
niekoniecznie stres, to jest kolejne moje doświadczenie, kolejna nauka i tak ja w ogóle się tremuję występami. Uważam, że na występie, na którym nie ma tremy, to nie ma energii po prostu.
Nawet wspólnymi. To chyba mi coś nie poszło, <laughs> bo nie miałam tremy, albo jakoś tak.
No, jest... Ponieważ tak mi zawsze zależy na tym, żeby było dobrze, to zawsze się tremuję.
A czy ty, Małgosiu, planujesz jakieś występy solo, czy jednak zawsze ze słoiczkiem?
Znaczy no na pewno słoiczek jest dla mnie jakby... Jestem mniej piszącą osobą niż Magda. Magda więcej sama pisze. Ja się posiłkuję Magdą przy pisaniu. <laughs> Albo dorzucam coś do tego, co już Magda napisała ewentualnie. Ale myślę o śpiewaniu i tutaj się nad tym chcę w najbliższym czasie też troszkę skupić i rozwinąć.
Co, płyta, czy raczej takie
Raczej jeżdżenie, <laughs> raczej kaseta.
Raczej kaseta.
<laughs>
tradycjonalistka?
Żeby nie było tak, bo tradycjonalistka, żeby nie było poezja śpiewana, tego typu sprawy.
Czyli bierzesz udział w jakichś konkursach takich poezji śpiewanej?
Jeszcze nie wiem, czy w ogóle mam, czy chcę w jakiekolwiek konkursy się bawić, czy po prostu popróbować przy tym, że tak powiem, rynku kabaretowym spróbować uderzyć też z piosenką.
Chciałam, wie pani, takiego męskiego.
Karty.
No ale jednak coś, co zrobi wrażenie.
No to z gołymi babami.
Ja jak się zrobię, to jeszcze jestem całkiem petarda.
A kim chciałyście zostać jako małe dziewczynki? Czy zawsze miałyście takie parcie jednak na scenę?
Oczywiście, ja chciałam być piosenkarką, właśnie spełniam swoje dziecięce marzenie.
A ja chciałam być nauczycielką, skończyłam studia pedagogiczne i dzieci, cieszcie się, że nie jestem.
<laughs>
Ja coraz częściej myślę o tym, że umiałabym robić coś innego, natomiast póki co nie będę szukała niczego.
Po co? <laughs> Z tym, co jest, jest to naprawdę dobre.
Fajne jest, ja tak sobie myślę, że fajne jest szukanie i mierzenie się z nowymi doświadczeniami i jeżeli to się dzieje przy okazji i możemy sobie sprawdzić, że a to bardziej, a to mniej mi się podoba, no to super, ale wracamy jakby do tego, co mamy i co nas spełnia w wielkim stopniu.
Co?
Ale no nie zamykajmy się, świat się nie kończy na kabarecie, nie?
Czyli macie swoje pasje jakieś takie, których nikt się nie spodziewa po was?
No Magda na przykład uwielbia fitness. <laughs>
To no, piszę dużo, też chciałabym kiedyś pisać, ty byś chciała śpiewać, tego, a to wszystko jest przy okazji, gdzieś to się łączy.
I prowadzić knajpę własną też bym chciała na przykład.
No, są takie rzeczy.
Albo mieć swój prywatny dom kultury, oczywiście.
A czy macie jakieś plany urlopowe już?
My jesteśmy na urlopie w pracy, tak, bo mamy taką trasę, 11 dni jesteśmy nad morzem, mieszkamy w Rewalu i z tego Rewala jeździmy po całym wybrzeżu i występujemy, także łączymy przyjemne z pożytecznym, nasze rodziny są z nami, zresztą cała tu banda chłopaków, wszyscy jesteśmy w takim dużym gronie i jest naprawdę wspaniale.
Jesteśmy na urlopie. <laughs> Rodzinnie.
Powiem, Marysiu, ja to taka szalona jestem,
Tak? Co ty powiesz?
że szalona jestem.
Aha!
No, ja powiem ci tak, jestem taka szalona, że jak tylko sobie przypomnę, to ci zaraz powiem.
Tak? Aha! No, no.
Bo ja to jestem taka szalona.
Tak? Aha.
No.
Bardzo serdecznie.
Pozdrawiamy, ja widzów Ekabaret, rozmawiajmy jednocześnie, błagam cię, mów coś innego.
<laughs>
No mów.
Ach, już teraz. Pozdrawiamy bardzo serdecznie
Jednocześnie mówiąc, pozdrawiamy bardzo serdecznie widzów Ekabaret.
<laughs> widzów e-kabaret.
Nie, teraz ładnie.
Bardzo serdecznie pozdrawiamy widzów ekabaret.pl.
Serdecznie pozdrawiamy widzów Ekabaret. Ja mam aparat, się nie uśmiecham.
Com.pl? Com.pl?
PL.
Bez com. PL.
Bardzo, bardzo, ale to bardzo serdecznie pozdrawiamy widzów Ekabaret.
Pozdrawiamy widzów
Jeszcze raz.
portalu. <laughs> Sobie ustalimy, co to.
Na razie. Dobra, teraz ładnie, no.
No to mów, po prostu powiedz to.
Razem.
Nie, bo znowu wyjdzie.
Właśnie chodzi o to, żeby razem. 3, 4.
Bardzo serdecznie pozdrawiamy widzów
Bardzo serdecznie pozdrawiamy widzów portalu ekabaret.pl.
ekabaret.pl.